Chomik europejski to największy przedstawiciel chomikowatych w Europie. Jest uważany za gatunek zagrożony wyginięciem, a mimo to w Lublinie ma ciężkie życie. Zaraz dowiecie się dlaczego. W Polsce od lat jest objęty ścisłą ochroną gatunkową. Spadek liczebności wynika głównie z intensyfikacji rolnictwa, urbanizacji i zmian klimatu. A czwartego września podjęto decyzję o zabudowie górek, jego siedliska. W dobie ekstremalnej suszy.
To jest wielka polityka, to jest, to jest wielki biznes. Takim biznesem są na przykład akademiki, taki wytrych do tego, żeby więcej wycisnąć z hektara ziemi, żeby mniej, mniej móc zainwestować w miejsca parkingowe, mniej w miejsca zieleni. I w Lublinie już tego typu akademiki mamy, które tak naprawdę są miejscami do, do stałego zamieszkania.
Ale deweloper kupił za czterdzieści jeden i pół miliona.
Nie, za, najpierw kupili za dziesięć milionów, potem trzydzieści dziewięć.
Pan radny Bartosz Margol ma głos. Bardzo proszę, panie radny.
Teraz są warte sto. Przegłosujecie, będą warte czterysta. Podzielą się?
Proszę pani, albo pani przestanie krzyczeć, albo ja panią wyproszę z tej sali.
To niech pan Bartosz...
Naprawdę. osiemnaście głosów za, jedenaście głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie uchwalenia zintegrowanego planu inwestycyjnego dla obszarów numer jeden i numer dwa położonych w Lublinie w rejonie ulic Bohaterów Września, Poligonowej, Generała Bolesława Duka, Północnej, Koncertowej i Zelwerowicza. To jest
Zdrajcy! Ohyda! Na taczkach wywieziemy! Teraz. Sprzedawczyki! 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 Na taczki! Z miasta.